Czy słyszeliście kiedyś o kościele, który stał się miejskim parkiem? W Londynie jest taki. Posłuchajcie jego historii. W połowie drogi między Monument i Tower of London znajduje się niezwykły zabytek. Kościół St. Dunstan in the East. Swoją nazwę zawdzięcza niezwykłemu świętemu, który zmagał się z trądem, czarną magią i samym diabłem, by stać się wreszcie arcybiskupem Canterbury. Legenda głosi, że święty, walcząc z diabłem, przybił mu do kopyta podkowę, po czym kazał przysiąc, że nigdy nie wejdzie do miejsca, w którym podkowa wisi nad drzwiami. Stąd miała wywodzić się tradycja ich wieszania i przekonanie, że przynoszą szczęście. Ale wróćmy do historii świątyni. Kościół świętego Dunstana, podobnie jak sam święty, miał trudną historię. Został zbudowany około 1100 roku, a z czasem zaczęła się jego przebudowa. Na przykład w 1391 roku dobudowano nawę południową, a w 1631 roku rozpoczął się remont, którego koszt przekroczył 2400 funtów. Ogromna kwota jak na tamte czasy. Wyremontowany kościół nie służył długo, bo już 35 lat później, w 1666 roku, uległ znacznemu zniszczeniu w wielkim pożarze Londynu. Został oddany do ponownego użytku w 1701 roku, kiedy to ukończono jego wieżę i iglicę zaprojektowaną przez Christophera Wrena. Linki do historii Wielkiego Pożaru i pana Wrena zostawiam w komentarzu pod filmikiem. Kościół odbudowano w stylu gotyckim, który nawiązywał do głównej nawy świątyni. W 1817 roku odkryto, że ciężar dachu przesunął ściany nawy bocznej o 18 cm poza pion. Początkowo planowano naprawić to uszkodzenie, ale kiedy rozebrano fragment dachu, okazało się, że stan budynku jest fatalny. Postanowiono więc rozebrać cały kościół, a następnie zbudować go jeszcze raz. Jego architektem został David Laing, który zaprojektował również Urząd Celny i New Custom House. Kościół odbudowano na planie prostokąta przy użyciu kamienia portlandzkiego, a nie londyńskiej gliny, z której zbudowano wiele londyńskich budowli. Oddano go do ponownego użytku w 1821 roku. Mógł pomieścić około 700 osób, a całkowity koszt budowy to 36 tysięcy funtów. W nowym budynku zachowano wieżę zaprojektowaną przez Wrena. W 1941 roku podczas Blicu, bombardowania Londynu, kościół został poważnie uszkodzony. Przetrwała jedynie wieża i dwie ściany, północna i południowa. Władze City of London uznały, że nie warto go odbudowywać. W 1971 roku podjęto nietypową decyzję. Postanowiono w ruinach kościoła otworzyć park miejski. Nasadzono więc drzewa, krzewy i ustawiono ławki. I dziś miejsce to jest popularnym miejscem wypoczynku w porze lunchu pracowników City. Kościół Park ma swój niezwykły i niepowtarzalny klimat. Można wykorzystać go jako piękny plener zdjęciowy, czy po prostu miejsce na odpoczynek w czasie zwiedzania miasta. Otwarty jest dla zwiedzających codziennie, od 8 do 19. Jeśli macie trochę więcej pieniędzy, możecie też wynająć kościół na wesela czy przyjęcia urodzinowe. Od czasu do czasu władze kościoła anglikańskiego przypominają sobie też o jego istnieniu i o tym, że dawniej służył wiernym. Dlatego raz na jakiś czas odbywają się w nim uroczystości religijne, na przykład w Niedzielę Palmową. St. Dunstan in the East został wciągnięty na listę zabytków pierwszej klasy. Zachęcam Cię jak zwykle do subskrypcji mojego kanału. Zostaw też po sobie komentarz i kciuka w górę. Do usłyszenia.